Zanim powstanie to przerażające zdjęcie.
Wiesz, jesteś po prostu sobą, mi się wydaje. Jakby nie kreujesz tu jakoś specjalnie siebie, nie.
No, zdjęcia, na którym wyjdę, ja już nie mówię na Sharon Stone podczas przesłuchania policyjnego, ale przynajmniej przyzwoicie.
Kurczę, no. Ale powiem ci, nie zgodzę się z tym, że...
<laughs> Nie jest to proste wyzwanie.
To czym jest ta fotogeniczność, widzisz? No bo ja na przykład teraz siedzę i podziwiam człowieka, mam taki stan, w który wchodzę i to on właśnie mi się rozpoczął, takie flow, takie uczucie niesamowite, jakby właśnie pracy, rozmowy, tego czegoś, co się dzieje pomiędzy ludźmi. Czuję, że ta rozmowa płynie i to ona mogłaby sobie trwać, już nie ma kompletnie dla mnie tutaj znaczenia, czy są tutaj jeszcze oprócz nas ludzi, którzy to rejestrują. I widzę po prostu tą odmienność w tobie i to jest dla mnie coś, co po prostu mnie zachwyca. Ta twoja piękna łysina, <laughs> lekko poczochrane włosy, z którymi przyszedłeś, jakoś specjalnie się tutaj nie poprawiałeś, po prostu jesteś sobą.
Wiesz,
Dla mnie to jest, wiesz, <laughs> może,
<laughs> może teraz to zrobię. Zanim powstanie to przerażające zdjęcie.
wiesz, jesteś po prostu sobą, mi się wydaje. Jakby nie kreujesz tu jakoś specjalnie siebie, nie.
No.